I na pytanie, szanowni uczniowie, w czym doradca może Wam pomóc, skupię się na haśle pomóc. Oczywiście może pomóc, ale bardzo ważna i mam nadzieję cenna uwaga, wskazówka. Doradca zawodowy niczego nie zrobi za Was, niczego nie zrobi bez Was. To jest podstawą. Natomiast każdy z doradców, każdy z nas tak naprawdę będzie wspierał Was, młodych ludzi, w bardzo wielu obszarach, na bardzo wiele sposobów. Ale dziś niewątpliwie to wsparcie, ta pomoc powinna dotyczyć przygotowania na zmianę. Jedyne, co jest pewne, to zmiana. I, i mamy to poczucie, że rynek zmienia się bardzo szybko. Widzimy to na przykładzie aktualnej sytuacji. Jesteśmy w tym czasie pandemicznym. Rynek zareagował bardzo gwałtownie, wszystko się tak naprawdę zmieniło i naszym zadaniem jako doradców jest pomóc Wam zrozumieć tę zmieniającą się rzeczywistość. Wskazać Wam te przestrzenie, gdzie będziecie mogli tak naprawdę na tym rynku pracy się odnaleźć przyszłościowo. Czy to po zakończeniu bezpośrednio teraz nauki w szkole średniej, czy podejmując dalsze wyzwania edukacyjne i wchodząc na ten rynek za kilka lat. To, co wydaje mi się, że jest niezwykle istotne, to to, że my jako doradcy chcemy Wam też pokazać, czego ten rynek dzisiaj od Was wymaga. I może to nie zabrzmi optymistycznie, ale to już pewnie sami doskonale wiecie, że poza kwalifikacjami, poza wykształceniem, które są taką podstawą wejścia na rynek pracy, bardzo ważne jest rozwijanie tych kluczowych kompetencji, kompetencji społecznych. I to jest też nasza rola, żeby nie tylko pomóc Wam odkryć Wasz potencjał, ale w momencie, kiedy wskażemy te przestrzenie, w których możecie i powinniście się rozwijać, my Wam cały czas w tej drodze towarzyszymy. I te kluczowe kompetencje, na które dzisiaj powinniśmy my postawić jako doradcy i starać się pomóc uczniom je rozwinąć, to na pewno ta inicjatywność i przedsiębiorczość, podejmowanie działań, nie czekanie na nadarzające się okazje, ale uczenie tego, jak sobie te okazje tak naprawdę stworzyć. I w myśl tego, co powiedziały moje, moje przedmówczynie, my jako doradcy mamy być dla Was też inspiracją, uczniowie. Jesteście ludźmi młodymi, macie szereg pomysłów i naszym zadaniem też jest wspieranie Was w ich realizacji. Coś, co wzbogaci Wasz potencjał, coś, co wzbogaci to Wasze portfolio, z którym wejdziecie na rynek pracy. I z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że poza, poza tymi kwestiami związanymi z wyborem zawodu, z planowaniem ścieżki kariery, jako doradca pomagam też aktywnym młodym ludziom w realizacji różnego rodzaju projektów. Projektów społecznych, projektów wolontariackich, czy nawet takich projektów typowo przedsiębiorczych, które już są nastawione na budowanie kariery, a przyszłościowo na planowanie nawet własnych, własnych firm, własnych działalności gospodarczej. To w dużej mierze podsumowując, to co my możemy Wam dać, zależy też od tego, czego Wy potrzebujecie.
Mamy narzędzia, wiemy, jak powinien przebiegać proces doradczy, ale uczniowie, nic o Was bez Was. Więc jesteśmy wspólnie w tym procesie, w tym procesie doradczym i chcemy Wam dać to, co pozwoli Wam ten potencjał rozwinąć i, i dużo łagodniej wejść na ten rynek pracy. Znając jego realia, będąc przygotowanymi, mając pewien plan na działanie i taką alternatywę, że poradzicie sobie, że wiecie, jak na tym rynku pracy funkcjonować.
W życiu nic tak pięknego nie przynosi i nic radości, szczęścia, jak każdego dnia rano wstajemy i idę do pracy, którą lubię, w której chcę się odnaleźć, wykonuję czynności, które lubię i wykonuję je z pasją i ze swoimi zainteresowaniami. I ja Wam takiej pracy życzę i życzę Wam takiej budowania ścieżki kariery zawodowej przy wszystkich Waszym sumacji Waszego rozwoju, byście taką pracę w życiu wykonywali, a to Wam potem przyniesie rozwój i na rynku naszym wielkopolskim, krajowym, europejskim. Korzystajcie z tych opracowań Unii Europejskiej, tam jest też bardzo dużo wytycznych, którzy piszą doradcy zawodowi Europy, jak odnaleźć się na dzisiejszym trudnym, bardzo trudnym, zmieniającym się rynkiem pracy, ale bardzo takim rynkiem, bym ja go nazywam twórczym, takim rynkiem, który powinien być dla Was otwarty.